Słuchajcie, postawiliśmy to i to nie będzie wyglądać, dlatego to rozbieramy. Łącznie wychodzi mi, że obniżymy tą szopkę, którą wcześniej planowaliśmy, o dwadzieścia dwa centymetry, więc będzie ona wyglądała zdecydowanie lepiej niż miałoby to miejsce w przypadku, gdyby była taka wysoka. Mamy już przygotowane wszystkie deski na ostatnią ścianę, znaczy na trzecią ścianę w sumie, i zaraz będziemy je składać. Dobra, ja wycinam tą belkę na drzwi miejsce. No i gdzie żeśmy tutaj fakapa zrobili małego? Zanim zaczniemy, to pod tym filmem w opisie masz listę narzędzi, z których korzystam i które serdecznie polecam, a także linki do sprzętu, którym nagrywam. Miłego oglądania. Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj kontynuujemy pracę z budową garażu e, na zgłoszenie. Jest to garaż z tego projektu. E, jest to drugi film dotyczący budowy tego garażu, więc jeżeli nie oglądałeś pierwszego, to koniecznie go obejrzyj, by być na bieżąco. A w dzisiejszym odcinku będziemy stawiać te oto ścianki tego garażyku. Pracę rozpoczniemy od zakotwiczenia tych wszystkich belek do płyty fundamentowej, dlatego że wczoraj tego nie zdążyłem zrobić. Zacząłem wczoraj te dwie szpilki montować, ale wydaje mi się, że otwór, który zrobiłem, bo to jest śruba M dziesięć i robiłem też otwór dziesiątką i wydaje mi się, że troszeczkę za ciasno siedzi i nie mogłem do końca tego włożyć, więc chyba dzisiaj będę nawiercał dwunastką wszędzie i dopiero wtedy dawać kotwę chemiczną i wkładać tą śrubę, żeby ona głębiej weszła. Będzie lepiej trzymała niż w tym wypadku. No i przyjechał dzisiaj mój tata, jest ze mną, będzie mi pomagał i namówił mnie, chyba będziemy jednak wstawiać drzwi, więc dobrze, że tego nie przymocowałem. Będę mógł tutaj jeszcze obciąć kawałki i montować drzwi wejściowe z boku gdzieś garażyku. Porozwiercaliśmy wiertłem dwunastką i teraz będę kotwił to na kotwę chemiczną. Szpilki powkładane, no i teraz bierzemy się za montowanie ściany. Oczywiście dopiero będziemy ją konstruować i w-, będziemy czekać, aż ten klej wyschnie, aż ta kotwa wyschnie i dopiero będziemy tutaj przykręcać nakrętki. Przygotowaliśmy stolik do cięcia i można ciąć już belki. Teraz odmierzamy miejsca, w których będą pionowe belki stały, bo ta jest dolna belka, a ta będzie górna, więc odznaczamy sobie, gdzie będą stały te belki. Rysujemy od razu na dwóch. Wyjdzie nam około pięćdziesiąt siedem centymetrów odstępu między tymi belkami. I to jest tylko połowa ścianki, dlatego że belki mają pięć czterdzieści, a cała ściana ma prawie sześć metrów, więc podzieliliśmy to na jakby dwa segmenty i później to połączymy. A ja zabieram się za krojenie tych pionowych belek. One, wyliczyliśmy, będą miały dwa dwadzieścia jeden. Wjazd do garażu dwa piętnaście, bo moja przyczepka akurat takiej wysokości się zmieści.
dwa piętnaście wjazd, tutaj ta belka sztorcowa piętnaście centymetrów i dwie na górze, to wyjdzie mi wysokość garażu dwa trzydzieści dziewięć. Jeszcze może dopowiem, mój tato zaznacza na tych belkach, na tej dolnej i na tej górnej, miejsca, w których będą szły te pionowe. U mnie wychodzi co pięćdziesiąt siedem centymetrów, a ja je tnę, te pionowe właśnie. Mamy wszystko pocięte i będziemy składać od razu jeden bok z dwóch elementów. Ale nie będziemy go jeszcze stawiać w pion, dopiero jak tą ścianę skonstruujemy. Pierwszy element mamy skręcony, poszło
Nawet wygląda, że jest kąt.
tak, nawet wygląda, że jest kąt. Poszło dość dobrze. Musieliśmy jeszcze ponawiercać tutaj takie delikatne otwory, bo chcemy, żeby jednak się te, te łebki chowały. Z tego względu, że jak się nie będą chowały, to wiadomo, będzie odstawać parę milimetrów. E, więc nawierciłem je szybko. No i co? Tak to wygląda. Bierzemy się za resztę ścian. E, muszę jeszcze tylko do sklepu skoczyć, bo za mało tych zamówiłem. Mam jeszcze jedną paczkę tylko, ale chyba krótsze zamówię, bo tutaj są, zobaczcie, aż takie długie. Nie wiem, czy jest potrzeba aż takich dawać. Czternastka, no to dwunastka by wystarczyła, nie?
Spokojnie.
Dobra, jadę, zobaczę, co mają. Słuchajcie, postawiliśmy to i to nie będzie wyglądać. Dlatego to rozbieramy i będziemy obniżać tą szopkę. Już Wam tłumaczę, na czym polega e, cała sprawa. dwa trzydzieści dziewięć to będzie za wysoko, będzie to bardzo, bardzo śmiesznie wyglądać, więc zrobimy tak, że tutaj damy dwa, damy dwa sto dwadzieścia pięć, tak jak jest pod bramę, tak? Damy jedną belkę, a drugą i trzecią belkę dopiero na to będziemy dawać. Zobaczycie, jak to zrobimy. Będzie za wysoko, bo tutaj będzie dwa czterdzieści i będzie brzydko wyglądać. Będzie taki duży kwadrat stał z daleka. Jeszcze raz, bo tam mi przerywali. Słuchajcie, będzie w ten sposób zrobione. Już tutaj narysuję. To będzie ten brama garażowa, wjazd, tak? I tylko jedna belka będzie tutaj łączyła te, te dwie ściany. To jest ściana i to jest ściana. I jak już tutaj będzie szedł daszek, to dopiero tutaj na wierzch tej jednej belki dam jeszcze drugą i trzecią belkę, albo zrobię jętki łączące dach. I wtedy będę miał do czego tą bramę wewnątrz garażu przyczepić. W innym wypadku, gdybyśmy zostawili te dwieście trzydzieści dziewięć, to ona by śmiesznie wyglądała. Byłby taki duży, wysoki kwadrat i na pewno by się to nie podobało. Łącznie wychodzi mi, że obniżymy tą szopkę, którą wcześniej planowaliśmy, o dwadzieścia dwa centymetry, więc będzie ona wyglądała zdecydowanie lepiej niż miałoby to miejsce w przypadku, gdyby była taka wysoka. Poobcinałem już o dwadzieścia dwa centymetry te belki i teraz skręcamy je z powrotem.
Ona powinna wyjść sama.
No i nagrywam dla porównania, tak to wygląda po e, zmniejszeniu wysokości. Mi się wydaje, że o wiele lepiej.
Pół godziny zajęło ile?
Straciliśmy pół godziny może maksymalnie, tak? Chyba.
No.
Pół godziny. No dobra, lecimy dalej z tematem, bo mieliśmy to dzisiaj zrobić wszystkie <laughs> ścianki, ale chyba się nie zapowiada. Dobra, czyli tamtą jedną ścianę mam gotową i mam gotową tą drugą ścianę, to jest ta. Teraz będziemy robili tą przednią ścianę z drzwiami i z oknem. Jeżeli chodzi o wysokość, no to drzwi wiadomo mają dwa zero pięć około. Eee, I gdybym robił e, dach standardowo, czyli taki, żeby wychodził za płaszczyznę, tak jak tutaj u sąsiada, to bym mógł mieć problem z otwarciem drzwi, ale ja będę robił na wiązarach, będę chyba wiązary sobie takie robił, proste wiązary, nie tam jakieś skomplikowane, i wtedy nie będzie problemu z otwarciem drzwi e, ewentualnych. Została nam ta ściana i przód, no chcielibyśmy to dzisiaj skończyć, mam nadzieję, że się uda, także zabieramy się do pracy po małej przerwie. A tata tutaj już zakręca nakrętki do tych szpilek, co kotwimy, i będzie można niedługo stawiać ścianę. No i tutaj ja zakręcam szpilki. Jedna nam nie trzyma, ale reszta jest ok. Nie robię tego nie wiadomo jak na siłę, bo nie ma takiej potrzeby. To ma się po prostu trzymać podłogi, żeby nie, nie wyrwało, ani nie poderwało, bo to naj, najgorsze, gdy poderwie nam domek. No ale tutaj będzie dachówka, więc ta waga, no wątpię, że coś się stanie, ale lepiej zakotwić niż nie zakotwić. Mamy już przygotowane wszystkie deski na ostatnią ścianę, znaczy na trzecią ścianę w sumie, i zaraz będziemy je składać.
Skończyliśmy wszystko montować. Dziadek zmęczony? <laughs> Nie zmęczony. Także skończyliśmy wszystko montować. Teraz będziemy... Jeszcze muszę zrobić dwie rzeczy. Najpierw, poczekajcie, pokażę Wam. Trzeba tutaj wyciąć na drzwi, bo tego nie zrobiliśmy, tak jak powiedziałem na początku filmu, że zdecydowałem się na drzwi, więc tutaj będziemy wycinać, żeby te drzwi wstawić. I co jeszcze musimy zrobić?
Łączyć.
Aha, dorobić końcówki takie, żeby połączyć, ale to na spokojnie.
Ale to...
Znaczy, że postawić po prostu ścianę, a później...
I wtedy... No, postawić i przyłapać je, tak?
No to tak, przyłapiemy, piony złapiemy, a później się dorobi tą ściankę, żeby mocniej trzymało, nie?
No.
No to tak zrobimy. Co przyniosłaś?
Mam kawę dla ciebie.
Kawę przyniosłaś? Dobra. Napijemy się kawy.
Cześć.
Super ta kawa. Słuchajcie, jak byłem w sklepie, to kupiłem wkręty ciesielskie z taką główką. Eee, ona jest o tyle lepsza od tej, bo ta jest taka bardzo duża, nie wiem czy widać teraz, nie zasłaniam. Myślę, że nie zasłaniam. Ta jest gruba, duża i na nią trzeba było nawiercać otwory w drewnie, żeby one weszły. Mm, a przy tych nie trzeba praktycznie, bo wchodzą same. Pewnie jakbym miał zakrętarkę, to te też by się chowały, gdybym zakręcał, no ale mam wkrętarkę i nie da rady. A te z taką główką, z takim stożkiem, one fajnie wchodzą, już Wam pokazuję. I zobaczcie, fajnie się schował, nie trzeba nawiercać, więc polecam w razie co takie używać. Dobra, ja wycinam tą belkę na drzwi miejsce. Dobra, wszystko gotowe, będziemy montować ściany. No i co, mamy trzy ściany i będziemy walczyć o czwartą, dlatego że e, póki jest mój tato, będzie nam to łatwiej zrobić, a później, znaczy mi to będzie łatwiej zrobić, we dwóch, wiadomo. A później jak już, e, jak już tato pojedzie, to będę mógł sobie te e, połówkowe wsporniki dawać, czyli te tutaj na przykład. Ale też e, stwierdziliśmy, że to dopiero będę robił na koniec, z tego względu, że e, jak będę robił dach, więźbę, to będzie sporo takich odpadków metrowych, e, półtora metrowych, więc nie chcę ciąć całych desek, bo później ciężko będzie, że tak powiem, z materiałem, zabraknie mi go. Więc te wsporniki pomiędzy tymi belkami będę dawał dopiero na koniec prawdopodobnie. I słuchajcie, praktycznie wszystko wyszło idealnie, zobaczcie, tutaj o, narożnik fajnie trzyma, wszystko ma poziomy.
Ojejku. Tutaj daliśmy skośną, która wspiera poziom, bo ona jednak mm, bardzo się przechylała, ta, ten, ten kawałek, że tak powiem. No i gdzie żeśmy tutaj fakapa zrobili małego? Już Wam pokażę. O, w tym miejscu, zobaczcie. Jest taka szpara została. Tak nam wyszło, niestety chyba źle wymierzyłem albo coś. Ale tutaj się wspomogliśmy, że dajemy taką deskę, tutaj przymocowałem. Oczywiście będziemy tutaj przedłużać, czyli damy jeszcze tutaj całą deskę i tutaj całą deskę. Eee, I tak zostanie ten problem rozwiązany, tej centymetrowej szpary. Bo z tej strony nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Tutaj pójdzie, pójdzie na to płyta O S B, więc to zakryje, więc tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia. No dobra, robimy teraz przód. A ogólnie zobaczcie, jak wygląda. Tutaj będą drzwi. Eee, I w tym miejscu jeszcze pewnie pójdzie później belka jakaś wspornikowa. No i tutaj jest miejsce na okno. Okno planujemy sto dziesięć na osiemdziesiąt, gdzieś tak. Więc tutaj jeszcze też pewnie będzie jakaś belka wspornikowa czy coś takiego. Dobra, najpierw zrobimy ten przód, a później wam powiem, a później wam wszystko opowiem, bo dzień się praktycznie kończy. Zobaczcie, słońce zaczyna zachodzić, więc chcemy to szybko zrobić. No i praktycznie skończyliśmy, zostało nam przykręcenie tej jednej górnej belki. No kurczę, powiem wam, jestem taki zadowolony, nie sądziłem, że to się uda. Liczyłem tak potajemnie, ale wiecie, jak to zawsze jest z, z liczeniem na coś, że się uda. Często nie wychodzi tak, jak się planuje, no ale dzisiaj akurat wyszło tak, jak się, tak jak zaplanowałem, mimo tego, że, że nie szło na początku, ale pod koniec się rozkręciliśmy i poszło fajnie. I gdybyśmy nawet te pół godziny nie stracili, to byśmy to spokojnie, fajnie zrobili. Zobaczcie tą szopkę, ten garaż w sumie. Jak to wygląda. Fajny zachód słońca, prawda? No i jest. Elegancko. Jestem naprawdę zadowolony. O, no i co? Tak się prezentuje. No dobra, my będziemy tutaj przymocowywać tą ostatnią belkę. E, a z wami się żegnam. Mam nadzieję, że się podobało, że się czegoś nauczyłeś, że cię zainspirowałem do zrobienia takiego garażyku z e, ojcem albo z synem, jeżeli masz taką możliwość. Naprawdę fajna sprawa, ja się super bawiłem, polecam. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!
Jeżeli moja twórczość Ci się przydaje, podoba i chcesz się odwdzięczyć za wszystko, co robię i chcesz mi pomóc rozwijać ten kanał, to na pasku poniżej możesz kliknąć podziękuj i wysłać parę groszy na kawę. Dzięki, cześć!